W czasach, w których astrofotografia staje się coraz bardziej zautomatyzowana, w których coraz mniej ludzi obserwuje wizualnie, chciałbym zaproponować Wam rozwiązanie polegające na zbudowaniu albo zestawieniu bardzo prostego refraktora, który pozwoli Wam rozpocząć przygodę zarówno z astrofotografią, jak i z dobrymi obserwacjami wizualnymi. Dziś naszym bohaterem będzie znany, lubiany i powszechny refraktor achromatyczny Sky-Watcher 80 o ogniskowej 400 mm. I dziś więcej o tym, co możemy z tego refraktora albo z zaproponowanego przeze mnie zestawu wycisnąć, uzyskać i jak rozpocząć niskim kosztem astronomię. Radosław Ambroży, mojaastronomia.pl. Zapraszam. Długo się zastanawiałem, czy taki odcinek jest potrzebny i czy jest sens go w ogóle robić. Stwierdziłem jednak, że warto pokazać Wam, że również bardzo prostymi achromatami można zrobić ciekawą astronomię. W dzisiejszych czasach, kiedy próg wejścia w astronomię, a szczególnie w astrofotografię, spada, mówię tutaj o urządzeniach typu All-in-One czy smart teleskopy znane ZWO Seestare, czy ich odpowiedniki innych producentów, cały czas się zastanawiam, czy opowiadanie o prostych rozwiązaniach ma sens. Myślę, że tak, z kilku powodów. Przede wszystkim urządzenia typu smart nie pozwalają na obserwację. To są urządzenia, które pozwalają tylko i wyłącznie na robienie astrofotografii. To, co wielokrotnie podkreślam, to fakt i mam nadzieję, że nie jest tak do końca, że ludzie, którzy posługują się tymi teleskopami, bardzo często nie wiedzą do końca, co nawet fotografują i jak to znaleźć bez użycia automatów. Z drugiej strony te smart teleskopy nie pozwalają kompletnie na prowadzenie obserwacji wizualnych. Czyli astronomia w wydaniu klasycznym nie istnieje.
Oczywiście, jeżeli chodzi o próg wejścia w astrofotografię przy użyciu teleskopów typu Smart, spada on diametralnie w stosunku do tego, co było jeszcze do niedawna, kiedy musieliśmy kupić apochromata, musieliśmy kupić do niego kamerę, musieliśmy kupić do niego poszczególne filtry, montaż sterowany i tak dalej, i tak dalej. Dziś ten próg jest dużo niższy, ale moim celem w dzisiejszym materiale jest zachęcenie Was do tego, aby podjąć próbę zrozumienia astrofotografii i zrozumienia astronomii. I to dają nam klasyczne teleskopy. Dziś postanowiłem pokazać Wam refraktor, który jest bardzo znany i dość lubiany w środowisku astronomicznym. To SkyWatcher 80 f/5, czyli ogniskowa 400 mm. Ten refraktor przez bardzo długi okres czasu również stanowił alternatywę dla dzisiejszych małych guiderów. W czasach, kiedy nie było rozwiązań typu ZWO 30 czy SVBONY właśnie 30 mm, takie refraktory również astrofotograficy stosowali jako guidery. Są to bardzo przyzwoite teleskopy, bardzo przyzwoite refraktory, które pozwalają nie tylko na obserwacje wizualne, ale i również na ciekawą astrofotografię. Mimo że są bardzo typowymi achromatami. Wiem, że będzie od razu burza, wojna w komentarzach, że achromat nie nadaje się do astrofotografii. A będę chciał Wam udowodnić, że również tak prosty zestaw potrafi dużo i potrafi wiele nauczyć. Jeżeli okaże się, że astrofotografia, ba, astronomia, w co już mniej wierzę, nie jest Waszym wyborem, wówczas ten prosty zestaw nie będzie stanowił wielkiego obciążenia dla Waszego budżetu. Dlatego uważam, że to, co dziś Wam zaproponuję, powinno zaciekawić tych, którzy chcą poznać klasyczną astronomię i zrozumieć astrofotografię. Trochę bliżej o parametrach technicznych i tego, czego możemy się spodziewać po Skywatcherze 80.
To bardzo prosty achromat. Zauważcie, że jest on lekki, co jest jego dużą zaletą. Średnica 80 mm, apertura 80 mm pozwala naprawdę na robienie bardzo fajnych zarówno obserwacji wizualnych, jak i szerokich pól astrofotograficznych. Prosty wyciąg 1,25 cala dostarczany jest zawsze, czy to w wersji OTA, czy w wersji na jakimś tam montażu, ale o tym zaraz przejdziemy dalej, z bardzo fajnymi obejmami, które pozwalają na rozbudowę. I teraz więcej o tym, dlaczego zachęcam Was do tak prostego, a zarazem ciekawego sprzętu. Po pierwsze, daje on dość szerokie możliwości. Jako zwykły achromat oczywiście będzie posiadał dużą aberrację. Ta aberracja jest widoczna szczególnie na jasnych obiektach. Zaraz powiem o tym, jak sobie z nią dać rady. Czy achromat dyskwalifikuje astrofotografię? Nie. Ale abyśmy mogli robić astrofotografię, potrzebujemy kilku elementów. Poza naszym samym refraktorem będziemy potrzebowali przede wszystkim maski Bachtinowa. Tych, którzy nie wiedzą, na czym to polega, odsyłam do materiału, który powstał kiedyś i opisuje możliwości tego urządzenia oraz, co bardzo ważne, wyciąg tego refraktorka wyposażony jest na końcu w gwint T2, który umożliwia bezpośrednie wkręcenie tutaj pierścienia adaptacyjnego do naszej cyfrówki. Dlatego, że założeniem, przynajmniej moim, w tym zestawie jest wykorzystanie tego, co wiele osób w domu ma. Jeżeli posiadacie Canona jakiegoś tam cyfrowego, wówczas musicie zaopatrzyć się w odpowiedni pierścień redukcyjny. Jeżeli posiadacie, tak jak ja, Nikona, również jest do tego odpowiedni pierścień. Podobnie jest z innymi producentami. Ten adapter umożliwia bezpośrednie podłączenie do naszego refraktora i mamy praktycznie gotowy zestaw do robienia prostych zdjęć. W co ja wzbogaciłem ten zestaw, aby mógł spełniać moje oczekiwania co do prostego, a zarazem pozwalającego na robienie dobrych astrofotografii i obserwacji wizualnych zestawu. Wymieniłem standardowe szyny, które tutaj są dostarczane, na taką typową szynę wiksenowską. Dodatkowo zamontowałem sobie tutaj u góry taką szynę, na którą mogę montować, mogę umieszczać kolejne akcesoria. I między innymi to, co tutaj widzicie, to jest opisywany w jednym z materiałów Raspberry Pi z zainstalowanym Indigo Sky. Dlaczego padł na to wybór? Dlatego, że jest tutaj bardzo stara wersja Raspberry, to znaczy trójka, i z założenia do tego zestawu będę podłączał swojego Nikona. Ten zestaw pozwoli mi na sterowanie moją cyfrówką. Kolejne dwa elementy, które uważam, że w tym zestawie powinny się znaleźć, a nie kosztują wiele pieniędzy, to filtry. Ja z założenia rozpoczynam prezentację od tego, co uważam za niezbędne, czyli filtr solarny do obserwacji Słońca. Po raz kolejny przypominam i podkreślam, że Słońce wymaga teleskopu do obserwacji i do astrofotografii zabezpieczonego w odpowiedni filtr. I teraz bardzo ważny filtr moim zdaniem do tego zestawu to filtr Color Corrector, to dokładnie jest SVBONY SV231, który pozwoli nam walczyć z aberracją chromatyczną. Te dwa filtry uważam za niezbędne, jeżeli chodzi o ten zestaw, a jeżeli ktoś chciałby bardziej rozbudowywać, to polecam jeszcze do tego jakiś filtr typu ND, który pozwoli nam zarówno na lepsze obserwacje Księżyca, jak i na astrofotografię Księżyca. Na razie podaję tylko elementy, zaraz przejdziemy do cen i zobaczycie, dlaczego ten zestaw akurat może być fajnym starterem i to zarówno do obserwacji, jak i do astrofotografii. Jak już wspomniałem w poprzedniej części tego materiału, największą bolączką tego zestawu i przy obserwacjach wizualnych, i przy astrofotografii szczególnie, będzie aberracja chromatyczna. Aberracja chromatyczna ma to do siebie, że występuje coraz silniej na coraz jaśniejszych obiektach. Ten refraktor standardowo ma bardzo fajną przykrywkę.
Bo jeżeli ściągniemy ją, no to otrzymujemy pełną aperturę 80 mm, f przez 5, czyli wiadomo, że aberracja będzie bardzo silna. Jeżeli będziemy robili obiekty mgławicowe, to obiekty ciemne, ta aberracja naprawdę nie będzie aż taka duża. Generalnie, jeżeli będziemy łapali, powiedzmy sobie, M31, to na samej galaktyce aberracja będzie na tyle pozwalająca nam na pozbycie się jej w większej części w postprodukcji, a co najważniejsze, występująca naokoło aberracja sąsiadujących gwiazd z M31 może być zredukowana poprzez zmniejszenie tutaj średnicy naszego obiektywu. Ten otwór, który tutaj jest w tym refraktorze, ma 4 cm, czyli jak łatwo zobaczyć, jak łatwo policzyć, otrzymamy zestaw, który ma f przez 10. W takim zestawie aberracja z gwiazd nie będzie już taka silna. Oczywiście wówczas, jeżeli zdecydujemy się na użycie takiego zestawu, będziemy musieli wykonać dwa razy astrofotografię. Raz z pełną aperturą tego refraktora, drugi raz z tą mniejszą aperturą, która pozwoli nam zniwelować w znacznym stopniu aberrację. Wówczas w systemie i w procesie postprodukcji przy wzięciu z gwiazd ze zmniejszoną aberracją i pełnej aberracji, na przykład, daję tutaj jako przykład M31, będziemy mogli uzyskać astrofotografię, w której ta aberracja będzie już szczątkowa, a dodatkowo zastosowanie filtra właśnie redukującego aberrację pozwoli nam ją ograniczyć do akceptowalnych wyników. Oczywiście refraktor, teleskop to nie wszystko, co potrzebne jest nam do rozpoczęcia obserwacji. Równie ważne i istotne, nie mniej, o ile nie więcej, jest montaż, na którym to powiesimy. I teraz tak, jeżeli chcemy rozpocząć prostą astrofotografię, prostą obserwację, ten zestaw również będziemy mogli umieścić na jakimś statywie niekoniecznie zmechanizowanym. Był już materiał poświęcony astrofotografii statywowej. Zainteresowanych odsyłam, abyśmy nie musieli powielać tych samych informacji. Wówczas przy krótszych czasach naświetlań, ale za to przy większej ilości uzyskamy zadowalające nas efekty. A jeżeli chodzi o obserwację wizualną, w bardzo dobrym stopniu poradzimy nią sobie bez sterowania, pod warunkiem oczywiście, że wiemy, gdzie co znaleźć na niebie. Jeżeli ktoś ma dostęp i nie musi się zaopatrywać w jakiś montaż już astronomiczny, na przykład typu AZ, no to wówczas i komfort samej astrofotografii i obserwacji będzie dużo, dużo lepszy niż przy użyciu statywu fotograficznego. Jeżeli chcemy prowadzić obserwacje wizualne, no to niezbędnym elementem będzie również kątówka, która tutaj z reguły jest w zestawie, chyba że jest to wersja OTA, no to wówczas można kupić prostą kątówkę, to jest kilkadziesiąt złotych i przyzwoity okular, jeden czy dwa, myślę, że w granicach 100-120 złotych za sztukę będziemy mogli znaleźć okulary, które pozwolą nam na rozpoczęcie bardzo fajnych obserwacji astronomicznych. A teraz najważniejsze, ile to wszystko kosztuje. I myślę, że tutaj co po niektórzy będą bardzo zaskoczeni, dlatego że zachęcam Was do rynku wtórnego. Rynek wtórny astronomiczny to naprawdę fajny rynek. Miłośnicy astronomii bardzo dbają o swój sprzęt. Oczywiście przestrzegam przed kupowaniem gdzie popadnie i co popadnie oraz w super okazjach, bo to się mści. Ale jeżeli będziecie szukali na forach astronomicznych, na giełdach astronomicznych, gdzie sprzedawcy mają długą historię, gdzie są sprawdzeni, polecani przez innych użytkowników, mam nadzieję, że nie będziecie mieli problemów. Zawsze niech Wam zaświeci się jakieś światełko w głowie, światełko bezpieczeństwa. Uważajcie na transakcje w internecie, ale wróćmy do tego, ile to kosztuje i ile ja za poszczególne elementy zapłaciłem. Więc tak, refraktor w wersji tej, której ja kupiłem, to jest refraktor plus obejmy, plus była tutaj szyna taka do bardzo prostego montażu, którą wymieniłem. Zapłaciłem 300 zł. Kolejną rzecz, której ja akurat nie kupiłem, bo sobie wydrukowałem, czyli maska bachtinowa, koszt około 20, maksymalnie 30 zł. Jeżeli będziecie kupowali gotową, jeżeli macie możliwość wydruku, automatycznie odpada Wam ten koszt.
Filtr, który uważam, że przy tym zestawie jest niezbędny, czyli SVBONY SV231. Oczywiście może to być również inny filtr redukujący aberrację, semi-apo Baadera czy jakieś inne, no niestety Baader troszkę drogi. Ten filtr SVBONY na znanym chińskim portalu kosztuje 130 zł w wersji 1,25 cala. Kolejna rzecz, którą ja tutaj zmieniłem i mówię o tym, to jest szyna ta i ta. W sumie za te dwie szyny zapłaciłem 60 zł. Kolejna rzecz, o której tutaj również wspomniałem, która może być, a nie musi, to Raspberry Pi w wersji 3. Kosztowało mnie 120 zł. Wsadziłem jakąś starą kartę SD, na której zamontowałem Indigo Sky. Zostaje nam jeszcze niezbędny pierścień T-ring do odpowiedniego systemu cyfrówki, jakiej będziecie używali. To koszt około 35 zł. Czyli cały ten zestaw, który tutaj widzicie wraz z filtrem i pierścieniem do cyfrówki, którą mam i której nie muszę kupować, kosztował mnie 675 zł. Jeżeli chcecie tą wersję bardziej rozbudowaną, taką jak ja mam, no to dodatkowo jest jeszcze filtr solarny, również kupiony na chińskim portalu. Bardzo przyzwoity filtr. Robiłem przez niego już i obserwacje wizualne, i zdjęcia i jestem z niego bardzo zadowolony. Choć wolałbym, aby tu była normalna folia mylarowa, a nie PVC. Ten filtr kosztuje 30 zł. O co można by było jeszcze rozbudować ten zestaw i będzie o tym osobny odcinek, to ręczny rotator, który się dość przydaje przy aparatach cyfrowych. No niestety to już jest koszt około 140 zł. Jak więc widzicie, w granicach 900 zł z kawałkiem jesteście w stanie wystartować i zarówno do obserwacji wizualnych, i do astrofotografii, pod warunkiem, że posiadacie już cyfrówkę typu Canon, Nikon czy inną, która nadaje się do astrofotografii, oraz posiadacie jakiś statyw, na którym jesteście w stanie to powiesić. Jeżeli nie, no to niestety koszty będą rosły. Dlaczego zdecydowałem się w ogóle mówić o tak prostym rozwiązaniu i o tym, aby zachęcić Was do eksperymentowania i budowania własnego setupu z prostych elementów. Przede wszystkim dlatego, że chciałbym Wam pokazać i będę teraz sukcesywnie przy pomocy tego zestawu pokazywał Wam, że astrofotografia nawet na achromacie jest możliwa. Oczywiście będzie to wymagało więcej wysiłku, będzie to wymagało więcej czasu spędzanego na obróbce oraz na robieniu samych zdjęć, ale również można eksperymentować z filtrami wąskopasmowymi, których ta aberracja nie będzie przeszkadzać. Nie chcę na razie o tym wspominać, dlatego że sam zakup filtrów wąskopasmowych to nie jest już mały wydatek. Oczywiście można trafić na fajne filtry, na przykład O3, który kupiłem ostatnio za 120 zł, który również będę stosował do tego zestawu, ale same filtry w sobie, jeżeli mają już jakąś jakość, jakąś klasę, nie są urządzeniami tanimi. A tutaj chciałbym Wam pokazać, że próg wejścia i do obserwacji wizualnych, i do prostej astrofotografii wcale nie musi być taki duży. Jeżeli oderwiemy się trochę od smart teleskopów, które chyba na szczęście nie są aż takie drogie, no to ten próg wejścia będzie inny do astrofotografii tej, której znaliśmy do niedawna. Jak już mówiłem, zakup dobrego refraktora, dobrej kamery, bardzo dobrego montażu to są już dość duże pieniądze. Tutaj możemy rozpocząć swoją przygodę nie tylko z astrofotografią, ale i przede wszystkim to, na co zawsze podkreślam uwagę, z astronomią obserwacyjną od niewielkich kosztów, a zarazem przede wszystkim zrozumieć ideę, jak powstaje astrofotografia, jak prowadzić obserwacje wizualne i bez rujnacji swojego domowego budżetu. Jeśli Wasze zapotrzebowania będą rosły i będziecie chcieli dalej rozbudowywać ten prosty zestaw, no to on również daje inne możliwości. Zauważcie, że w większości moich teleskopów, no chyba że były na wyposażeniu, ale tak generalnie nigdy nie kupuję szukaczy. Dlaczego? Dlatego, że wolę kupić guider, ten taki 30 mm. Zawsze mam u siebie okular podświetlany z krzyżem i znów taki zestaw za powiedzmy 200 parę złotych będzie miał u mnie dwie funkcjonalności. Przede wszystkim będzie robił jako szukacz do takiego zestawu, a jeżeli ten zestaw powieszę na montażu który umożliwia prowadzenie, no to mam guider gotowy. Jak widzicie, pomysłów na rozbudowę, pomysłów na nawet trochę przyoszczędzenie pieniędzy w astronomii jest wiele. Mam nadzieję, że takim zestawem za 675 zł wzbudziłem Wasze zainteresowanie. A jeżeli ktoś z Was nie posiada na przykład cyfrówki, to zachęcam do rozejrzenia się znów na rynku wtórnym. Bardzo często można nabyć aparaty firmy Canon czy Nikon, które nawet posiadają tak zwany Astromod, czyli usunięte filtry, które umożliwiają dużo lepszą niż standardowymi cyfrówkami astrofotografię. Wersję Canona 1100D, który uważam za bardzo przyzwoity aparat i bardzo dobrą cyfrówkę na start, jesteście w stanie kupić za 400-500 zł. Dodając do tych 675, no to powiedzmy za te 1100 zł macie już zestaw wraz z cyfrówką. Oczywiście, jeżeli nie będziecie chcieli sterować czy z komputera, czy ze smartfona, rezygnujecie z tego, zamiast Raspberry kupujecie wężyk spustowy za kilkadziesiąt złotych, który umożliwia sterowanie waszą cyfrówką i również taki zestaw będzie funkcjonował bardzo prawidłowo. Pozostaje kwestia montażu, ale to niestety już, jeżeli będziecie chcieli mieć montaż z jakimkolwiek sterowaniem, zawyży zestaw startowy. Ja, żeby było ciekawiej, będę Wam pokazywał, jak ten zestaw chodzi na moim montażu Smart EQ. Ten montaż posiada oczywiście mechanizm zegarowy, posiada sterowanie, ale nie posiada opcji guidingu. I również na nim będziemy robili zdjęcia. Tak więc reasumując, zachęcam, abyście się zastanowili nad takim prostym zestawem, który pozwoli niskim kosztem wejść w astronomię obserwacyjną oraz astrofotografię. Zarazem pozwoli Wam przede wszystkim na zrozumienie, jak to wszystko działa, zanim sięgniecie po smart teleskopy, które potrafią za Was zrobić wszystko. To chyba tyle na dziś. Mam nadzieję, że fala krytyki nie rozleje się pod tym filmem i nie będę czytał komentarzy typu, że achromat nie nadaje się do astrofotografii zupełnie, dlatego że udowodnię Wam z czasem, iż również tym zestawem Oczywiście przy wiedzy, obróbce i pełnym zaangażowaniu można robić bardzo fajne zdjęcia astrofotograficzne, a obserwacje, które możemy prowadzić refraktorem 80 mm, naprawdę dają duży komfort i uniwersalność, bo jak widzicie, wyposażenie takiego zestawu, na przykład w filtr, który pozwoli nam również na obserwację Słońca, to już jest kwestia kilkudziesięciu złotych. Na tym kończę dzisiaj i mam nadzieję, że raczej będziecie jeszcze podpowiadać ciekawsze rozwiązania, niż tak bardzo je krytykować. No i na koniec, jak zawsze, prośby. Pierwsza, najważniejsza prośba o subskrypcję. Abyśmy mogli trafiać do ludzi, którzy właśnie szukają na przykład tanich rozwiązań, gdyż ich budżet nie pozwala na zakup lepszych teleskopów. A osoby, które zechcą mnie wesprzeć, zapraszam na Patronite. Tam czekam na Was ja, tam czekają również dzieci, młodzież i uczestnicy Uniwersytetów Trzeciego Wieku, gdyż połowa ze zgromadzonych środków przeznaczana jest na organizację prelekcji właśnie w takich miejscach. No i cóż, pozostaje mi jeszcze marketingowa rzecz, czyli zaproszenie do książki Na progu Wszechświata. Mam nadzieję, że ta książka się podoba. Ona również jest rozwinięciem takiego zestawu, gdyż w niej zachęcam do obserwacji wizualnych. Troszkę przestrzegam przed tym, co niesie z sobą astrofotografia dla osób, które nigdy nie obserwowały. I zachęcam, aby osoby, które rozpoczynają swoją przygodę z astronomią, sięgnęły po tą pozycję. Nie tylko z tego względu, że ja <laughs> jestem autorem tej książki, ale przede wszystkim jest to kompendium wiedzy, które pozwoli Wam uniknąć wiele błędów, które popełniają początkujący miłośnicy astronomii. Książka do nabycia tylko i wyłącznie na stronie mojaastronomia.pl, gdzie serdecznie zapraszam nie tylko po książkę, ale i również po inne informacje. Radosław Ambroży, mojaastronomia.pl.